No, witam serdecznie, z tej strony DeLix dwa. Yy, parę fajnych wyjaśnień, czemu mnie nie było. Powiem wam szczerze, nie, nie chciało mi się. <laughs> No, więc zaczynamy. Powracamy do Granny. Tak, długo, długo nie było jej, y, akurat jej, więc pora powrócić do tej serii. Tym razem gramy w pełną wersję, jakiś nowy update był. Specjalnie oglądam, żeby sobie nie tego nie spoilować i uwaga, jeśli pod tym odcinkiem chociaż będą trzy łapki w górę albo dwa, spróbuję przejść na normal albo na hardzie nawet. Na razie lecimy na easy. <laughs> Excelox nie chcemy tego, Gravity Low, żeby nie było y, ścinek. Znaczy i tak by mi poszło na hard, tylko wiecie, lepiej, ta, lepiej żeby było, wiecie, lepiej żeby było inaczej. Dzień pierwszy. Mam nadzieję, że nie, by wszystko dobrze działa. Także budzimy się w swoim <laughs> łóżku. Wow, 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 wow. Dobra, sensitivity to dodajemy sobie tam większe. O, takie. No, kurna, sorry. Nie ustawiłem tego. Wow. Wow, ale mi... Dobra. Co to jest za muzyka? Fuck. I co to jest za muzyka? Nie znam jej. Nie no, sorry, jak... <laughs> Co to jest za muzyka? Ej. Idzie tu? Postawiłem pułapkę na pewno. <laughs> Sorry, że cię ukrywam, bo ja dawno w to nie grałem. Ale ten ekran tak mi... No... O, tak, tak jakby tak dziwnie, o. Poszło. Idziemy na dół, idziemy na dół, idziemy na dół. Jak ja się wydrzę, to przepraszam was. Prze, prze... Jezu, ja mam jakąś wadę wymowy, jakąś, wiecie o co chodzi. O, o fuck. Mam specjal kill do pajączka. To jest jakaś książka. Aha, dobra, znam tę książkę, dobra. Jezus Maja, idę to, ja chciałam się podrapać. Ej, co to jest za muzyka? Dobra. Idzie tutaj, więc ja sobie pójdę tam. Obkrążę, bo muszę iść na górę.
Ja. Będziemy uciekać drzwiami oczywiście. Dobra, chodźmy tutaj. Żeby ona tu weszła. Mhm. No, należy, znalazłem nic. <laughs> Nie uda mi się uciec. Na pewno mi się nie uda teraz uciec. Bo dawno w to nie grałem. Po długiej przerwie. Może mi się... Fuck, nie teraz. Może uda mi się z... U, o to co to jest? Co? Co to jest za korytarz? A, czekajcie, co to jest? Co to za korytarz? Tam jest coś. No nie, no, nie to będzie. <laughs> Tam się nie... Da się? Nie, nie da się. Dobra, udało mi się uciec z tamtego miejsca, naprawdę. Nie lubię takich gier. Nie lubię. Jezus Maja, zapomniałem o tym. Eee, tu nic nie ma. To jest po prostu sauna. A tu okuna. Idzie? Hmm. Nie wiem, czy by tu szła. Pewnie nie. To, że tak zaglądam, ale... Ja się tej typiary boję. Gdzie ona jest? Dobra, niech idzie sobie tam. Boję się tej gry. To tak jak tak jak ogrywałem sobie na Dekile i tak ogrywam teraz nic.
Zmienili niebo. Nienawidzę tej gry. Czemu tu nic nie ma? Uuu. Spider Key? Miałem Spider... Nie, ja, ja miałem Special Key, nie? No, nie ma jej tu nigdzie. Dobra, jest tutaj. Dobra, wykryłem, jaka ona głupia jest. E! Jezus Maria! Się zesra... Przepraszam. No. <laughs> E, przestraszyłem się jej trochę. Nie! Zostaw mnie! Precz, szatanko! Ona mnie goni! Ona mnie goni. Ja pierniczę. Jaka ona, jaka ona szpetna jest. Co to było? Nie. Nie. Ja, ja, jak mam... A, dobra, wychodzę. Ja nie jestem ciotą. No, wychodzę stąd. Walić ją. Jej pryszczat. Idź! O. O! <laughs> O kurde. Dobra, ale ona... No idź stąd, no idź, please, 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 nie teraz, proszę. Mamy kartę. W końcu znalazłem przydatną, chociaż troszeczkę rzecz.
I w jakimś stopniu to mi kurna wy... Walaj. O, żebym hałasu narobił. O. A tu specjal ja nie Spiderki. Ja, ja nie chcę iść do pajączka, ja go nie <laughs> lubię, więc... Jedynym sposobem to będzie kusza na niego. Spocenie Spiderki. Ja nie wiem, co to jest ten spa- Nie wiem, co to jest za update jakikolwiek to mógł być update, to ja nie wiem, co to jest. Nie mam nic. Ej, ja tu widzę! Ej! Łatwo, łatwo. A na górze jeszcze nie byłem. O fuck. Czy ona tam dopiero poszła? Ha, jestem na górze. O kur... dobra, już będę spał, zapomniałem o tym. Może on tutaj, o. A. No, przepraszam, że, że jakieś złe rzeczy. Dobra. Zdjęcie. Jezus Maria, chyba powiem... Nie wiem, potrzebuję młotka, ja sam nie wiem, gdzie jest młotek. Ja nie wiem, czy ta gra może mieć jakieś rzeczy? Nie grałem to sześć miesięcy, nawet powiem, że nie nagrywałem, bo nie grałem nawet sześć miesięcy. I nic nie wiem w tej grze. Dobrze, chodźmy do tej... Weźmy to. I połóżmy tam, gdzie to trzeba. Ewinan the Ice Ice Queen będzie również. Kolejna, no nie, czemu tam to typiara idzie? Dobra, chodź tu, ho, ho, chodź. Ej, ona się może na nas patrzeć? O fuck, jego kij widać. Pod... Bez kitu on się na nas patrzy. Wtedy to wiecie, tak się patrzała, tak... Dobra. No chodź, babulko. Dobra. Nie, dobra, boję się tej babci. Nie nadać się znów na gównianą pułapkę. Szybko, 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 postaw to, postaw to. Jezus Maja! E! To już był... Co jest? Ja myślałem, że jej tu nie ma. I co teraz? Czemu ona już tam była wypuszczona? To ona?
<laughs> Fuck. Fuck. Nie. Zepsuło się. Nie. Nie mogę nic robić. <laughs> Nie. Nie. Nie mogę się ruszyć. Ej, co jest? Ja się ruszyć nie mogę. Dobra, wróciłem już, przepraszam, ale y, coś się zlagowało. Bo mi się klikło ten, ten, ten guzik, jak, jak się tam przerzucić? O. Kurna, trzynaście minut, piernicze. Byki. Tu ja nie, ja nie wiem, gdzie, co, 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 gdzie to cokolwiek tu może być. Halo, tipy jakieś poproszę w komentarzach. Kajk, po co mi to? Na to młotka nie ma, który, co nie wiem, czy ona znikła. Co? Spider, ona się wyczołgała stamtąd. Ha! Tylko, że... O, o fuck. Dobra. To będzie ryzykowne. Nie boję się tej... Boże. Tyle słów chciałbym teraz powiedzieć, ale nie. Czemu to się nazywa Spider Key? Ona wolna jest strasznie, więc... Fuck. Hahaha. Łatwo. Haha. Wychodzę stąd, wychodzę, wychodzę. A, gdzie jestem? Wow. Hmm? Konkurs? Co z tego? O! Jezu, ja, ja pierniczę, nie straszcie mnie. Wow. A to co, co, co to? O kur... O! Jezus Maria, ja się zesrałem. Kurna, tutaj są pająki.
<laughs> Nie! O ja pienięczy, że jeszcze zawał. Mój, mój zawał dostał zawału. Tak, tak, seriously. Nie, <laughs> nie chcę, co to jest? Wilkan? Po co mi tutaj... Nie, dobra. Ale że tu babci nie będzie. Jak się tego przestraszyłem. O kurde, aha, tutaj też jest przejście. A czemu nic nie ma? O, ale... A! Kuna! O kurna, tu jest pająk. Jak co to jest? Co to? Ja to ściszę, ja to ściszę i idę tam. Ja co? No nie, ja w to nigdy nie gram. Ja w to nigdy. Odwołuję, co tam powiedziałem, że ja to na hajdzie czy na normal będę. Jo. Nie, ja się nie ruszam. Ja się na nie ruszam. Jak się to ogląda, to jest łatwo. Ja. Jaki to jest kurna szpetne. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja przepraszam was. Nie dam rady to wejść. Nie gram w tą grę nigdy już. Nie, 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 nie. Dobra, słuchajcie, kończę ten materiał. Nie chcę tam dalej iść. Nie ma mowy. Nigdy w to nie zagram już. Następny odcinek będzie z Ice Creama, z Evil Nana. Może czy cokolwiek, tylko nie dawajcie Granny. Może być Granny Chapter dwa. To już tak, ale nie w to. Dobra, dzięki za oglądanie. <laughs> Pa, pa.